Dzięki Piotrowi Francuzowi na piątym roku nie zrezygnowałam ze studiów.
Piotr Francuz jest dla mnie mistrzem. Do tej pory mam zapisany do niego kontakt w telefonie w ten sposób, jako master i master dwa.
Piotr był właściwym człowiekiem dla swojej epoki.
Piotr nauczył mnie metody naukowej.
Piotr zaraził mnie pasją do nauki, do nauki i do poszukiwania prawdy.
Piotr nieraz stawiał intrygujące hipotezy na temat otaczającego nas świata i tego, jak go spostrzegamy.
Dzięki Piotrowi Francuzowi zrozumiałem, że psychologia to wymagające rzemiosło. Dlatego książka poświęcona jego pamięci musiała być wyjątkowa.
Ta książka poświęcona jest po części temu, jak nasza percepcja i pamięć dostarczają nam fałszywego obrazu świata.
Ta książka przetrwa jeszcze niejedną epokę.
Książka pozwoliła mi zebrać myśli i inspiracje, które wyniosłem z rozmów i seminariów z nim.
Ta książka jest efektem wiedzy i umiejętności, które nam przekazał. Mam nadzieję, że stanęliśmy na wysokości zadania.
Ta książka mogłaby nie zawierać rozdziału, który napisałam, gdyby Piotr nie pokazał mi, że zajmowanie się psychologią poznawczą jest naprawdę czymś super.
Zapraszamy na premierę książki Piękno umysłów pamięci Piotra Francuza siódmego czerwca, godzina osiemnasta, Aula Kardynała Stefana Wyszyńskiego, gmach główny K U L.
Wyjątkowe spotkanie z postacią Piotra, recenzentami książki, wydawcą, autorami wszystkich tekstów. Wspaniałe spotkanie z psychologią. Zapraszamy.